Kochany święty Mikołaju, zacznę od podziękowań za zeszłoroczne prezenty. Wszystkie światełka już wykorzystałem, a wlepki rozkleiłem w całej Polsce. Mega szacun, jesteś gość i twoje renifery też. Od lipca myślę, co chciałbym od ciebie dostać w te święta. W tym czasie zdarzyło mi się kilka przykrych sytuacji. Kiedy chciałem na ostatnią chwilę wejść na ukochany stadion, musiałem stać w kolejce. Obok mnie inni kibice wchodzili w kilka sekund. O przedłużeniu kontraktu z Dominikiem Szalą dowiedziałem się dopiero od Bartka Perka przed samym szpilem. Mój kolega Mario dostał od klubu SMS-a z godzinę wcześniej. W ogóle z tymi SMS-ami to też ciekawa sprawa, bo karnetowicze dostają ich po prostu więcej. Najgorsze przyszło dopiero później. Nasz kochany Poldi zagrał swój ostatni mecz w Kolonii i uszył fajne koszuleczki. Już sięgałem po mamonę, a tu nagle info, że to tylko dla karnetowiczów. Nie mogę patrzeć na Mario, jak wozi się w tej koszulce. Moja przyjdzie dopiero koło lutego, bo musiałem czekać na preorder. Dlatego, kochany święty Mikołaju, w tym roku życzenie mam tylko jedno. Daj mi karnet na mecze mojego wielkiego górnika. Jak idzie o mnie, to byłem grzeczny. Mówiłem sąsiadom dzień dobry, Marioli dałem różową koszuleczkę na nowy sezon, a na <clears throat> meczach tylko głośno dopingowałem. Jesteś świetny gość, zawsze w ciebie wierzyłem.
Nie zawiedź mnie. Twój szczupak.